Jesteś idolem, wielbi cię tłum. Gdzie się pojawisz, słychać zdumionych głosów szum. W porannej prasie widzisz codziennie swoją twarz. Z możnymi tego świata o wielkie stawki grasz.
No i właśnie taką chyba warto ją zapamiętać. Bardzo często narzekała też na nadwagę, prawda?
Łączność z nami utrzymuje z, z, ze spuścizną ojca też ma związek i też sama się.
Zaczniemy od, tak, od turbanu zaczniemy, to też po części sprawy religijne, a piszą o tym turbanie wszystkie indyjskie gazety i przywiązują
Powinna to ułożyć, żeby na przykład z ulicy Jagiellońskiej wyjechać w kierunku Katowic i tak ulica Jagiellońska jest tam.
Umów się już dziś na w w w kropka konsultacje kropka gard kropka p l. Projekt współfinansowany.
Seek, find unique face, time, time, truth is eternal. Thought as depressed enough, induced journal, journey eternal, physical stimulus, command and transit, rapid transmit, energy rancid through infernal dances, the pain advances.
Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
No i bardzo niecodzienny przebieg będzie miał konkurs skoków podczas sobotniej pożegnanej imprezy Adama Małysza w Zakopanem.
Zawodnicy kręcąc kołem
Niezadowoleni z istniejącej sytuacji. I taka ciekawostka już proszę. Otrzymał.